Prosiliście, błagaliście i w końcu wasze prośby zostały wysłuchane. Wręcz słyszałem głosy w mojej głowie. Przed wami jeden z największych konkurentów Dodge'a Durango, czyli Kia Telluride. Na początku zaczniemy sobie od przedstawienia zalet tego samochodu. I na tym się to skończy, bo ten samochód nie ma wad. Nie bez powodu sobie tutaj usiadłem. Ze względu na to, że żeby pokazać... O, co to? Latarka. Zacząłem odtąd ze względu na to, żeby pokazać Wam, jak bardzo pakowny jest ten samochód. Teraz siedzę sobie w bagażniku na złożonych fotelach trzeciego rzędu. No i tu Wam od razu pokażę jakiś szpej podręczny, jeżeli chodzi o pasażerów trzeciego rzędu. Tutaj mamy raz pas, pas dwa, a tutaj mamy, drodzy Państwo, w suficie ukryty pas numer 3. Ze względu na to, że ta tylna kanapa jest podobno trzyosobowa. Zaraz sobie to sprawdzimy. Nie mam tu co prawda tyle osób, ale zaraz możemy, tak jak powiedziałem, to sprawdzić. Tutaj pod spodem mamy taki schowek jeszcze na jakieś podręczne rzeczy. To sobie go zamykamy. No i zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Tutaj można spakować naprawdę milion rzeczy. Milion rzeczy, jakie ktokolwiek sobie wymyśli. I teraz zobaczcie to. Tutaj mamy przyciski od drugiego rzędu foteli. I teraz tak, naciskamy sobie ten i naciskamy sobie ten. O, jakby się fotel kierowcy przesunął pasażera troszkę do przodu, to by się złożył całkiem. Mielibyśmy w miarę płaską przestrzeń ładunkową. A ciekawe, czy się rozłożą z powrotem.
Nie, tu już musimy robić ręcznie. No i dobra. Tutaj trzymam kluczyki od tego samochodu. No i kluczyki wyglądają tak, że naciska się przyciski po boku tego kluczyka. Tu otwieramy, zamykamy, przytrzymujemy, otwierając klapę bagażnika i zamykając. A tutaj mamy ten przycisk paniki, jakbyśmy zapomnieli, gdzie ten samochód żeśmy zaparkowali. No i co? Wysiadam sobie z tego bagażnika i teraz zobaczcie, jak łatwe jest złożenie foteli trzeciego rzędu. Cyk i cyk. Zagłówki do góry. Mamy trzeci rząd. Zamykamy klapę. No i zobaczcie sobie, jak monumentalnie się ten samochód przedstawia. Wielki, masywny tył z takimi lampami w kształcie odwróconej litery L z jednej i z drugiej strony. Końcówki wydechu prawdziwe, nie jakieś podrabiane. Z drugiej strony nie ma, ale lepiej, żeby były dwie prawdziwe niż dwie fejkowe po obu stronach samochodu. No i z zewnątrz ten samochód prezentuje się po prostu naprawdę okazale. Z jednej strony można by sobie pomyśleć, że to jest europejski model, ale na pewno tak nie jest. To jest po prostu średniej wielkości SUV na rynek amerykański między innymi. Myśmy w Europie go nie dostali. Ten samochód był dostępny na rynku chińskim, tajskim, rosyjskim, australijskim i w ogóle wielu innych rynkach, tylko no oczywiście nie w Europie, no bo takiej średniej wielkości SUV marki takiej jak Kia wydaje mi się, że raczej by się nie sprzedał. Co prawda mieliśmy tutaj naszego Santa Fe, Hyundai'a, czy tam Kia Sorento. No ale Telluride jest od Sorento i Santa Fe większy. Pod tą płytą podłogową Kia Telluride, która weszła w 2018 roku, jest też produkowany model Hyundai'a, mianowicie pod marką Palisade. To są samochody różniące się w ogóle zupełnie od siebie, jeżeli chodzi o zewnątrz i wewnątrz zresztą też, ale podłoga, płyta podłogowa i silniki są dokładnie takie same. Silnik mamy tutaj 3,8 litra GDI. Otworzę maskę i zaraz Wam więcej coś o nim poopowiadam. T, E, L, L, U, R, I, D, E. Fajnie, dobrze wiedzieć, czym jeździmy. Maska lekko idzie do góry. No i mamy tutaj komorę silnika, z której dosłownie można by spożywać jakieś posiłki. Mamy tutaj V6, z tego co ja tutaj widzę umieszczoną poprzecznie, a spodziewałbym się, że będzie to wzdłużnie. Zobaczyłem to po kolektorze i sondzie, z której strony jest umieszczone. V6 3,8 litra GDI o mocy 291 koni mechanicznych, czyli mocy wystarczającej w miarę na ten samochód. No i porównując go do jego, można powiedzieć, rywala, czyli Dodge Durango, dynamika mamy dokładnie taką samą. Mocy jest podobnie, masy jest podobnie, momentu jest podobnie, tylko tutaj mamy troszeczkę większą pojemność silnika, bo 3,8 litra, ale silnik wystarczający zupełnie do tego samochodu.
Gdzieś tam w tym Palisade'zie były dostępne na jakichś rynkach jakieś tam diesle, czy tam wcześniej silniki 3,5, ale ten temat może pomińmy. Mamy tu 3,8 litra, dostęp do wszystkiego jest wręcz świetny. Pod tą pokrywą, jak sobie zdejmujemy jednym ruchem ręki, nie będę dotykał, bo gorące. Mamy dostęp super do świec, do kolektora ssącego, tutaj mamy super dostęp do filtra powietrza, więc jeżeli chodzi o jakieś tam serwisowanie tego samochodu, nie ma żadnego problemu. Z częściami do silnika i zawieszenia też nie ma większego problemu. Gorzej troszeczkę z częściami blacharskimi, no bo Telluride to był jednak samochód niedostępny w Europie, więc takimi częściami najlepiej się zaopatrzać na rynku Stanów Zjednoczonych. Zobaczcie na ten przód. Jest to w ogóle zupełnie do niczego niepodobne. Nie jest to podobne w ogóle do Kii w żaden sposób, co według mnie jest osobiście zaletą, że jest to niepodobne do czegokolwiek innego, no bo jednak widzimy taki samochód, niby taki niepozorny, trochę wyglądający po europejsku, ale jednak nie do końca. Jest to samochód, który wygląda naprawdę tak okazale, tak monumentalnie, już to zresztą powiedziałem. I może on jakiś tam respekt na drodze wzbudzać, no. Troszeczkę się jednak wyróżnia w tej swojej niepozorności. Felgi czarne, dwudziestki, na oponie 2, 4, 5, 50, 20. Komfort jest? Jest. Jak najbardziej. 5 drzwi, łącznie z tylną klapą. No i można powiedzieć, że ten samochód jest tak ociosany, że on nie wygląda wcale na taki duży, jakim w rzeczywistości jest, no bo jest to jednak duży samochód. Fajny, szary kolor, one dostępne też były białe, czarne, bordowe, niebieskie, no w wszystkich kolorach tęczy praktycznie. No i z takich suchych danych mamy egzemplarz z rocznika 2020 z przebiegiem niecałe 3000 km. U nas tak jest właśnie w salonie, że jednak są te samochody rocznikami troszeczkę starsze, ale jednak z mega niskimi przebiegami. A teraz zapraszam Was do środka, bo tam jest co opowiadać. Dobra, pierwsze co zrobię, to zapakuję się do tylnego trzeciego rzędu. Dziękuję bardzo. Ach. No i dobra, zasiadam i zobaczymy, co tu się będzie działo. Ej! No nie ma źle. No z przodu tu sobie jeszcze można regulować oparcie w ogóle. Dobra, to zaraz będziemy testować. Jeżeli chodzi o trzeci rząd, jakbym ten fotel przesunął troszeczkę bardziej do tyłu, no to byłoby miejsca porówno mniej więcej, co jak na trzeci rząd wydaje mi się być naprawdę bardzo fajną sprawą. Tutaj usiądzie druga osoba, ale tu jakby miała siedzieć osoba pomiędzy mną a mną, no to ja osobiście bym już tu nie usiadł. No bo zobaczcie sobie tutaj, rozdziawiam się z moim wielkim dupskiem na samym środkowym rzędzie, no nie jest to zbyt wygodne. Nie ujechałbym tutaj zbyt długo. No ale zawsze fajnie jest, że jest możliwość kogoś tutaj przewieźć. Tutaj mamy cup holdery, raz, dwa, trzy, cztery cup holdery, wejścia USB z jednej, jak i z drugiej strony, więc fajnie. Jakby nie było, to by nie było, a tak to jest. I tutaj mamy nawet osobne nawiewy dla pasażerów trzeciego rzędu, jakby było im zimno lub gorąco, się można nakierować na mordę.
I sobie tutaj chillować bombę elegancko. Teraz przeniesiemy się do przodu, ale nie muszę składać foteli, żeby to zrobić. Więc zrobię to w ten sposób. O Jezu, przy okazji rozłożyłem dupą podłokietniki. No i teraz zbyt super tutaj nie jest. Zamknę te drzwi, pozwolicie. O, tutaj jest regulacja, tam już zgniotłem, nie, w sumie nie zgniotłem, wygląda to fajnie, ale teraz to zrobię. Czekajcie, o, no i patrzcie. No jak super, no lepiej być nie może. Ja się tu rozkładam elegancko jak bej. I mam tutaj naprawdę mnóstwo miejsca na nogi, mnóstwo miejsca na to, żeby w ogóle się w jakikolwiek sposób poruszać. No i leżę sobie tutaj praktycznie, no mega wygodne warunki do podróżowania. No jakbym chciał to zrobić tak w miarę normalnie, w cywilizowany sposób, żeby się tak chociażby lekko odsunąć, no to jest super. No i teraz tak, te fotele tylne, grzane i wentylowane. Czego chcieć więcej, drodzy widzowie, kochani? Tutaj rozkładam sobie roletkę, proszę o bardzo, cyk. I sobie jadę w iście królewskich warunkach. Tu mamy wieszaczek jakiś tam, tutaj mamy wejście USB w fotelu, więc fajna sprawa, w tym fotelu również mamy jakieś tam schowki na podręczne rzeczy. Tutaj między nic nie ma, ale tutaj mamy jeszcze dla pasażerów tylnego rzędu cup holdery po jednym. No i się jedzie. Świetny wóz do tego, żeby sobie tutaj po prostu podróżować. Bardzo fajne auto rodzinne. W porównaniu do Dodge'a Durango, no to Durango na przykład te tylne swoje fotele mogły mieć podgrzewane, ale wentylowanych w opcji nigdy nie było. Tutaj mamy akurat wersję wyposażenia SE, czyli taką można powiedzieć najbogatszą. Były też jakieś tam SE Special Edition, coś tam, coś tam, jakieś inne we wnętrzu akcenty. Tutaj nawet widać, że to może być nawet jedna z tych wersji, chyba że to jest charakterystyka wersji SE, no nie wiem. Takie dziwne, rombowate, czy tam trapezoidalne przeszycia na fotelu. Skóra, bardzo fajny materiał. Fakt faktem na pewno jest to eko skóra, ale dobrze się tu siedzi, dobrze to wygląda. No i przede wszystkim jest wygodnie, nie jest za twardo, nie jest za miękko. Tutaj mamy tylny panel dachowy, okno dachowe chciałem powiedzieć właśnie, że tutaj jest osobne dla pasażerów, z przodu dla kierowcy i pasażera jest jeszcze osobny szyberdach. Tutaj mamy przyciski od sterowania trzecią strefą klimatyzacji, tutaj ciepło, zimno, tu mocniej, słabiej, naprzód, na ryj, na nogi, auto, włączamy, że jesteśmy w aucie i off, wyłączamy wszystko łącznie z naszym życiem. No i co? Jeżeli chodzi o tylny przedział pasażerski, wydaje mi się, że to tyle. Łapię sobie teraz za taką designerską klamkę. Zwykle ta klamka wychodzi od dołu, tutaj wychodzi od góry. Fajnie to wygląda. No i zaproszę Was do przodu, żeby tam co nieco Wam więcej opowiedzieć. Dobra, Telluride.
Odpalę go Wam, on cicho chodzi, więc na spokojnie. Ale przy okazji będę Wam mógł pokazać, że jakieś tam różne systemy infotainment. No i teraz tak, taka sama designerska klamka, fotel kierowcy elektryczny, wentylowany, podgrzewany. Czekajcie, wyciszę pioseneczkę, Come into my dream. No i tak, kierownica czteroramienna, zdecydowanie wielofunkcyjna. Tutaj mamy dwie jakieś takie boiler o tej skórze, ale to tam nieważne. I tak, mamy aktywny tempomat z kierownicy sterowany, no i przyciski do sterowania radiem, czyli głośniej, ciszej, zmiana stacji i tak dalej, i tak dalej. Na ekranie pomiędzy zegarami, tutaj mamy zaraz mamy przycisk od otwartych, znaczy przycisk. Ukazuje nam, że mamy po prostu otwarte drzwi, ale pokażę Wam jeden fajny bajer, który jest dostępny w opcji z kamerami 360, które tutaj występują. Włączamy kierunkowskaz i mamy kamerę wyświetlającą nam w lusterku martwe punkty, jeżeli chcemy zmienić pas. Tak samo po lewej, jak i po prawej stronie. Super sprawa, w życiu bym nie powiedział, że tak to docenię, a chciałbym, żeby coś takiego było w każdym aucie, ze względu na to, że to o wiele bardziej poprawia bezpieczeństwo na drodze. No i tak po prostu powinno być. To jest super rozwiązanie, mega mi się podoba. I teraz tak, szyberek, podsufitka z Alcantary, bardzo fajna i miękka w dotyku, jakby komuś się chciało, jadąc samochodem, podotykać podsufitki, no to śmiało może to zrobić. No i gigantyczny, duży, przepastny, skórzany podłokietnik z wielkim schowkiem jednym, jak i drugim. To jest jeden, a tam jest drugi, do którego można schować ten pierwszy schowek i mieć dwa schowki, z czego jeden nieużyteczny. Dwa cup holdery, schowek, można tu na przykład wrzucić kluczyki. No i tutaj mamy ładowarkę indukcyjną, USB jedno, drugie, z szybkim ładowaniem włącznie, no i 12 V zapalniczka. I teraz tak, przechodząc do trybu jazdy, mamy tutaj auto hold, czyli ten system, kiedy jedziemy w korku, no to nie musimy trzymać hamulca, tylko po prostu stoimy bez hamulca na biegu drive. View, czyli kamery 360 stopni nam się tutaj zaraz powłączają. Czujniki parkowania, wyłączanie systemu start-stop. No i teraz zmiany trybów jazdy. Mamy Comfort, Sport, Smart, Eco i Snow. Tutaj mamy blokadę napędu na 4 koła, czyli możemy jechać cały czas włączonym napędem na 4 koła, jakbyśmy chcieli na przykład, nie wiem, wyjechać z jakiejś zaspy albo wjechać w jakiś lekki teren, no to możemy to zrobić w tym samochodzie. Skrzynia biegów. Ośmiobiegówka, bardzo fajny automat, fajnie zmieniający biegi. Fotele kierowcy, tak jak mówiłem, grzane bądź też wentylowane. W dzisiejszy dzień akurat może to zdradzać, że jest ciepło, ze względu na to, że mam tylko bluzę, ale no jest ciepło, a bluza dlatego, że wieje, niestety. No i teraz tak, panele od klimatyzacji, czyli super sprawa, ręczne pokrętła, można sobie zmieniać temperaturę, auto, off, grzanie szyby, przedniej, tylnej, super. No i tutaj mamy ekran dotykowy. No to z systemu infotainment mamy tutaj mapę nawigacji, menu nawigacji, telefon, połączenia telefoniczne, Voice memo, czyli jakaś tam pamięć głosowa, passenger talk, czyli na przykład my mówimy tutaj na miejscu kierowcy, a pasażerowie trzeciego rzędu nas słyszą, bo tam jest włączany dźwięk z głośnika, więc super sprawa. Quiet mode jest tylko włączony wtedy, kiedy chcemy, na przykład, nie wiem, że nasi pasażerowie się przespali, no to mamy tutaj dźwięk z głośników włączony tylko i wyłącznie na przednie głośniki. Tylne ustawienia klimatyzacji, jakieś ustawienie od radia, radio, media, ustawienia, no i instrukcja obsługi. Wbijamy wsteczny bieg, no i włączają się kamerki. Jak wbijemy drive, no to pojawia się widok do przedniej kamery, żebyśmy mogli sobie dojechać na przykład do jakiegoś tam, jakiejś przeszkody, czy tam innego samochodu stojącego na parkingu. No i wszystko się to wyłącza. I oczywiście te wszystkie opcje możemy obsługiwać też stąd, czyli włączenie mapy, nawigacji, w sensie opcji nawigacji, radyjko. No i tu się zmienia opcje, ustawienia i tak dalej, i tak dalej. No i tu mamy jeszcze grzaną kierownicę, ale pozwólcie, że oszczędzę sobie tego grzania kierownicy tutaj. A jeżeli chodzi o w ogóle design tego wnętrza, drewno mamy raczej z wtryskarki i rozwiązanie, którego osobiście, powiem szczerze, jakoś fanem nie jestem, czyli trzy nawiewy na środku. Fajnie, może to być praktyczne, jeżeli ktoś chce, żeby komuś bardziej wiało, to się ten nawiew się może przydać dla pasażerów z tylnego rzędu, ale mi osobiście się to nie podoba designersko. Pierwszy taki samochód, którym to widziałem, to było Audi A4 B5, a to jest znienawidzony przeze mnie samochód. Pozdrawiam fanów Audi. I tam były te trzy nawiewy i niezbyt mi się to podobało, no ale tutaj jest to jakoś tak w miarę fajnie wkomponowane, że to jakoś nie kuje w oczy. Oczywiście wyświetlacz head-up, regulowany pomiędzy ekranami, pomiędzy zegarami ekran, tak jak już mówiłem wcześniej, jakieś tam podręczne rzeczy, czyli schowki na okulary, lusterka, osłony przeciwsłoneczne, no i co? Tyle, jeżeli chodzi o wnętrze tej Kii. Tutaj dla kierownicy też nawet jest cykorłapka, jak i dla pasażera. W tym samochodzie się to może nie przyda, bo nie jest to samochód budzący emocje. No ale jeżeli chodzi o taką jazdę na co dzień, no to wydaje mi się, że mega fajny samochód. A teraz zaproszę Was na fotel pasażera i gdzieś się przejedziemy. Siedzimy na fotelu kierowcy, wy na pasażera. Naciskam hamulec, włączam drive i ruszam tym jakże zacnym i monumentalnym samochodem. Włączam kierunek w prawo, pokazały mi się blind spoty. No i teraz jedziemy. Wyobraźcie sobie, jedziemy sobie zawieźć dzieci do szkoły, słuchając remiksu, miksu Wudant After, poprawka naszego kolegi DJ-a Gerwazego. Pozdrawiam Cię, Piotrek. No i jedziemy sobie do przedszkola takim Telluride'em. No i teraz tak. Otula nas komfort wszechogarniający, wszechogarniająca skóra, drewno z tryskarki i muzyka dobiegająca do naszych uszu. A ja tymczasem opieram głowę o naprawdę miękki i wygodny zagłówek. Zobaczcie to.
To jest wręcz jakbym leżał na kauczuku, tylko takim miękkim. Jeżeli chodzi o właściwości jezdne Kia Telluride, nie różnią się one praktycznie w ogóle od jej głównego konkurenta, czyli Dodge'a Durango. Czyli jest to po prostu duży SUV, który oczywiście jest komfortowy, który oczywiście składa się w zakrętach, który oczywiście ma jakąś tam dynamikę, którą teraz Wam, mówiąc jakąś tam dynamikę, mam na myśli naprawdę jakąś tam. Ten samochód ma około 8,5 sekundy do setki, co jak na taki samochód naprawdę wystarcza, jeżeli chodzi o jakieś tam bezpieczne wyprzedzanie. Spoko, nie ma problemu. Tutaj jakbyśmy sobie włączyli jeszcze tryb sportowy, jest troszeczkę inna reakcja na pedał gazu. Nie mamy jakby typowo pod pedałem gazu przycisku od kickdowna, tak jak na przykład mamy to w wielu innych skrzyniach automatycznych, ale tutaj naprawdę dobrze działa ta skrzynia. Przejeżdżam przez próg zwalniający. Próg mnie zwolnił, więc spełni swoją rolę jak najbardziej, ale przełączę na komfort, to nie jest auto do sportowej jazdy oczywiście. No ale mamy tutaj kolejny próg zwalniający, który akurat tu swojej roli nie spełnił. Bo Telluride przejechał go bez żadnego problemu. No i teraz tak, no tak jak mówiłem, no po prostu duży SUV do jazdy na co dzień, no co ja Wam mogę więcej powiedzieć? O kurde, patrzcie tam. Patrzcie, co tam stoi. E36 Compact. Super świetny samochód. Mam takiego zawsze przy sobie, tutaj. Tutaj. Przepuszczamy panią na pasach. No i jedziemy dalej. No, kochani, co ja Wam mogę powiedzieć więcej o właściwościach jezdnych samochodu, który służy do tego, żeby po prostu nim jeździć? No, cóż więcej? No po prostu duży, wygodny SUV, który nie sprawia problemów podczas prowadzenia go. Wręcz nie przeszkadza totalnie kierowcy w tym, żeby ten samochód prowadzić. Po prostu jedzie tam, gdzie chcemy i ma on sprawiać wręcz królewskie warunki. O, na przykład jest ciepło, sobie włączę wentylowane dupy. No i teraz przez moje ciało przechodzą wręcz strumienie zimnego, chłodnego powietrza, które okala me dolne oblicze. No i naprawdę jest mi tu wygodnie. Mógłbym tutaj wsiąść, jechać gdzie tylko się chce i wysiąść po prostu na miejscu z samochodu razem z moją rodziną, zadowoleni, wypoczęci i szczęśliwi z powodu tego, że tata, wybierając samochód rodzinny, kupił Kia Telluride.
Czyli coś, czego nie ma na rynku europejskim. Jeżeli ktoś się Ciebie zapyta, czym jeździsz, powiesz Kią Telluride. No to ktoś sobie od razu wyobraża jakiegoś minotaura wielkiego, no bo to nie są takie nazwy jak w samochodach typowych europejskich, nie wiem, Audi A3, Mercedes klasy E, BMW serii 5, czy coś. Nie, jest Kia Telluride. Super to brzmi. Koreańczycy mają taką fantazję, jeżeli chodzi o nazywanie swoich samochodów. Po raz kolejny kierunek, znowu mi się wyświetla blind spot, super. No jeżeli chodzi o jakieś takie dogodności podczas jazdy, no to mamy tutaj system ostrzegania o przekroczeniu pasa. Można to włączyć lub wyłączyć, można też wyłączyć kontrolę trakcji, nie wiem po co. Możemy sobie też otworzyć bagażnik w trakcie jazdy, ale ja tego tutaj raczej robić nie będę. No i te tryby jazdy, tak jak mówiłem, śniegu nie ma, tryb eko jest dla eko ludzi, ja nie jestem eko człowiekiem, więc tego trybu nie używam. I podejrzewam, że w tym przypadku wiele by to nie pomogło, no bo ten samochód jednak spala swoje. Ten samochód pali w cyklu mieszanym około między 10 a 12 litrów, więc nie ma takiej tragedii. I jeżeli chodzi o jedną wadę w stosunku do Durango, znaczy wadę, nie wadę, zależy jak dla kogo, do Durango można wrzucić instalację gazową. Tutaj do silnika GDI raczej nie polecam tego robić, ze względu na to, że po pierwsze jest to trysk bezpośredni i ta instalacja jednak troszkę kosztuje. A druga sprawa, te silniki GDI niezbyt dobrze tą instalację gazową znoszą, jeżeli by ktoś chciał. No i teraz przechodzę do takich konkretów cenowych. Zastanawiacie się pewnie, Kuba, dobra, spoko, tak gadasz o tym samochodzie, wychwalasz i mówisz niestworzone rzeczy, ale ile to kosztuje? No to ja już Wam mówię. Taką Kia Telluride z początku produkcji, czyli z roczników między 18 a 20, na gotowo potrzebowalibyście między 90 a 110 tysięcy złotych. Za takie pieniądze jesteśmy w stanie bez problemu wylicytować, sprowadzić i naprawić takiego Telluride'a, łącznie z jej jakby bliźniakiem, czyli z Hyundaiem Palisade. Te samochody są bardzo podobne do siebie, w zależności od tego, komu się po prostu co bardziej podoba. I w takich pieniądzach jesteśmy w stanie bez żadnego problemu takie coś zdobyć. Mamy jeszcze poliftową Kia Telluride po 22 roku, na którą budżet już wymagał około 160-170 tysięcy, czyli bardzo podobnie jak na przykład do Durango po lifcie. I jeżeli ktoś nie potrzebuje się jakoś mega mocno wyróżniać z tłumu, ale jednak zachować takie granice takiej niepozorności, no to Kia Telluride to jest samochód dla kogoś, kto czegoś takiego od samochodu, którym jeździ, wymaga. Mega fajny wybór dla rodziny, mega fajne auto ogólnie. Jeżeli ja bym miał rodzinę, to dość mocno zastanawiałbym się nad Kią Telluride, no bo jednak to, co ona oferuje swoim wyposażeniem i swoimi dogodnościami rodzinnymi, czyli na przykład te elektrycznie składane tylne rzędy, w sensie te tylne fotele, ten Telluride jakby Umownie, bo umownie, ale mógłby też być ośmioosobowy. Jakby jednak trzy osoby tam z tyłu w tym rzędzie upchnąć tym trzecim, no to można byłoby ten samochód takimi kategoriami rozpatrywać. No ale ja raczej bym go rozpatrywał kategoriami 6- lub 7-osobowym. Tak jakby ktoś chciał, no to spoko, jak pojedzie tym samochodem jeszcze 6 osób, no to jakieś tam miejsce na bagaże jeszcze jest, zawsze są bagaże, bagażniki dachowe, no i takim samochodem śmiało sobie można lecieć na jakąś Chorwację lub do jakiejś, nie wiem, Mongolii czy Tadżykistanu, w zależności kto będzie tam chciał jechać, lub też po bułki do piekarni. Także jeżeli chodzi o Kia Telluride, to tyle. Mam nadzieję, że zaspokoiłem Waszą ciekawość dotyczącą tego samochodu. Mam nadzieję, że teraz będzie więcej zapytań o ten samochód i mam nadzieję też, że przede wszystkim zaczniecie nas też subskrybować, bo oglądacie, a nie subskrybujecie, więc fajnie było, jakbyście zaczęli też subskrybować, Was to nie kosztuje, a ja się cieszę uśmiechem od ucha do ucha. Jakby nie uszy, to uśmiech by mi łeb upierdzielił. Dlatego róbcie to, cieszcie się z naszych filmów, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, oceniajcie, a ja dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć.